Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałem przedstawić wam Alphonso Daviesa. Zrobiłem S B C jego kartę, ponieważ yy, bardzo spodobała mi się jego gra w rzeczywistości oraz lubię tego piłkarza, ponieważ jest to piłkarz Bayernu Monachium, czyli klubu, któremu kibicuję. No i chciałem też mieć jakiegoś innego lewego obrońcę i chciałem zagrać jakimś innym lewym obrońcą, bo do tego czasu grałem y, Rusją i zagrałem nim chyba już ponad trzysta spotkań i bardzo dobrze mi się grało, ale chciałem mieć jakąś odmianę. No i tak jak wspomniałem, Davies ostatnio w rzeczywistości bardzo mi się spodobał, bardzo pewnie gra w obronie i bardzo dobrze potrafi wyprowadzić piłkę do przodu, tak jak w, w FIFA. I za chwilę przedstawię wam jego statystyki. Jak widzimy, jest to bardzo szybki lewy obrońca, ma on dziewięćdziesiąt dwa szybkości biegu oraz dziewięćdziesiąt siedem przyspieszenia, więc potrafi bez problemu dogonić przeciwników. Jego strzały są nawet całkiem solidne. Chociaż oczywiście jest to lewy obrońca, więc on raczej rzadko zapuszcza się w pole karne przeciwnika. Raczej bardziej biega w okolicach mojego pola karnego lub w środku boiska. <clears throat> Ale myślę, że potrafiłby wykończyć również, jak dostałby piłkę i by się znalazł w odpowiednim miejscu. Co do podania, są również całkiem solidne, ma całkiem dobre dośrodkowanie oraz potrafi bardzo dobrze rozgrywać piłkę. Potrafi bardzo ładnie wyprowadzić piłkę również. Jest to, jest to również bardzo dobra cecha u bocznego obrońcy. <clears throat> Co do jego driblingu również jest całkiem solidny, ma osiemdziesiąt sześć równowagi oraz dziewięćdziesiąt cztery zwinności, więc na realia obecnej FIFA jest to bardzo dobre. Ma on również osiemdziesiąt pięć samego driblingu, no i dodatkowo posiada cztery gwiazdki sztuczek, co również pomaga w kiwaniu przeciwników. Chociaż oczywiście musimy pamiętać, że jest to boczny obrońca i nie należy nadużywać tych sztuczek oraz driblingu, ponieważ można w głupi sposób stracić piłkę i przeciwnik może prowadzić akcję oraz strzelić bramkę, więc tutaj należy pamiętać, żeby nie, naduży-, nie nadużywać tego driblingu. Co do obrony również jest ona solidna, chociaż ja używam go ze stylem gry. Chyba jest to styl gry strażnik. Chyba to jest ten styl gry. <clears throat> Dostaje on takie oto boosty do obrony, więc jest to również bardzo solidna obrona. Ma dziewięćdziesiąt dziewięć zwykłego odbioru oraz dziewięćdziesiąt wślizgów, więc jego odbiory są bardzo pewne. Ma on osiemdziesiąt pięć główego oraz dziewięćdziesiąt cztery skoczności, więc również potrafi wybić piłkę głową w polu karnym, więc oraz potrafi również strzelić z główki, więc jest to bardzo dobra cecha również jak na obrońcę. Ma osiemdziesiąt sześć wytrzymałości, więc jak na bocznego obrońcę jest to też bardzo dobry wynik. Ma on dziewięćdziesiąt siły, więc również potrafi przepchnąć rywala oraz przejąć piłkę oraz ma osiemdziesiąt dziewięć agresji. Przejdźmy do innych statystyk. Ma on cztery gwiazdki sztuczek, tak jak wspomniałem, oraz cztery gwiazdki słabszej nogi, co również się przydaje przy wyprowadzaniu piłki. Jest to lewonożny zawodnik, mierzy on sto osiemdziesiąt jeden centymetrów, więc jak na obrońcę jest to bardzo dobry wynik. Więc myślę, że jeśli ktoś zrobił S B C od tego piłkarza, który od zera kosztowało około sto dwadzieścia tysięcy, chociaż mnie kosztowało ono około chyba sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt tysięcy, ponieważ posiadałem już część piłkarzy w klubie, więc mnie wyniosło taniej. No tak jak wspomniałem, chciałem zrobić to S B C, bo bardzo podoba mi się jego gra w FIFA oraz w rzeczywistości. No jest to piłkarz, którego też lubię, bo jest Bayernu Monachium czy mojego ulubionego klubu.
Ale myślę, że jeśli ktoś go zrobił, to myślę, że na pewno będzie miał z niego pożytek i jest to zawodnik, który bardzo dobrze wpasuje się w skład z Bundesligi, albo jeśli ktoś ma kilku piłkarzy z Bundesligi, a zwłaszcza z Bayernu, na przykład jak ktoś ma Hernandeza albo Syle, lub Perisicia lub Comana, to można go ładnie połączyć na pełnym zgraniu. No dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję wam za oglądanie, cześć.